Berlin. Podczas bożonarodzeniowego jarmarku rozpędzona ciężarówka wjeżdża w tłum ludzi. Ginie dwanaście osób. Bruksela. Zamachowcy detonują ładunki wybuchowe na lotnisku i w metrze. trzydzieści dwie ofiary śmiertelne. Paryż. Jednego dnia na skutek działań terrorystycznych dochodzi do trzech eksplozji i sześciu strzelanin. Nie żyje sto trzydzieści siedem osób. Niestety, zamachy terrorystyczne na stałe wpisały się już w krajobraz Europy. W odpowiedzi na to Katowicka Szkoła Sztuk Walki zorganizowała bezpłatne szkolenie, na którym pokazuje, co robić, gdy na naszej drodze stanie zamachowiec. Kurs zaadresowany został wyłącznie do kobiet.
Jeżeli ktokolwiek robi tego typu szkolenia, są to szkolenia głównie dla mężczyzn lub dla służb. Panie stanowią pięćdziesiąt procent naszego społeczeństwa. Równie prawdopodobne jest to, że one się znajdą w strefie zagrożenia, jak mężczyźni. I w związku z tym zależało nam na tym, żeby przekazać im wiedzę, w jaki sposób w takiej sytuacji mają się zachować.
Poruszanie się w niskich pozycjach, bo to jest jedna z pozycji, którą musicie umieć.
Dużo się tego słyszy teraz w mediach i widzi. I mam wrażenie, że my czasami mamy takie poczucie, że to jest za tym szklanym telewizorem, nas to nie dotyczy. Nie zgadzam się z tym. Uważam, że to niebezpieczeństwo może być wszędzie, nawet tutaj teraz.
Jedną nogę podciągamy, czyli jesteśmy tu. Ręka, noga, naprzeciw.
Pracują nogi i ręce.
Tyłki nisko! Dokładnie.
Dobrze. Podnosimy się, będziemy próbowali jeszcze raz.
Zawsze staramy się, żeby te szkolenia, które przeprowadzamy, były jak najbardziej zbliżone do warunków rzeczywistych.
Będziemy używali atrap broni z nabojami hukowymi, tak żeby mogły poczuć na sobie to, co może się wydarzyć jak najbardziej realnie.
Te wszystkie zagadnienia są po pierwsze bardzo potrzebne, po drugie bardzo mało ludzi jest świadomych różnych zagrożeń i
Najbardziej przeraził mnie huk strzałów. To było coś przerażającego, ponieważ nigdy na żywo tego nie słyszałam. Serce zaczęło bić mi mocniej, poczułam przerażenie i prawdziwy strach.
Wybiegamy.
To była adrenalina i taki atak też paniki, można powiedzieć, że on jednak może we mnie wystrzelić zamiast tą osobę obok, tylko we mnie.
Zależy głównie na tym, żeby te osoby nie podlegały panice, dlatego że sytuacja zagrożenia terrorystycznego to jest sprawa bardzo dynamiczna i panika w takiej sytuacji powoduje, że ilość ofiar jest dużo większa.
Dobrze. Sprawdzenie, czy nie ma napastnika. Sprawdzam, nie ma. Wtedy mogę wybiec za drzwi i mogę wyjść. I wtedy jeszcze za drzwi lekkie sprawdzenie, czy nie ma.
Ale tak nie miało być.
My po to robimy te pozoracje, żeby w was wyrobić właściwe odruchy. Bo to, że wy patrzycie, czy ktoś za tymi drzwiami stoi, czy nie, to jest kwestia waszego przeżycia. Bo naprawdę pociągnąć za spust dla terrorysty to jest jak splunąć.
Prawą ręką do góry. Krzyżujemy ręce przeciwnika.
Kobiety potrafią efektywnie się bronić, jeżeli pokaże im się takie naprawdę dobre, skuteczne techniki.
Drogie panie, to nie jest skomplikowane, bo to jest czysta fizyka. Jeżeli zaprzecie się ramieniem o biodra, złapiecie nogi i je pchniecie, to napastnik leci automatycznie do przodu.
To zmienia się na pewno punkt widzenia. Nie mamy tylko tej takiej roli pod tytułem obrońcie mnie, ja tu czekam.
To jest umiejętność wybrania odpowiedniego momentu kontrataku i w tym momencie jest duża szansa, że może sobie nawet poradzić z takim napastnikiem kobieta.
Dobrze, ładnie, super.
Wydaje mi się, że miałabym większą szansę na przeżycie po tym szkoleniu.
Będę się naprawdę czuła pewniej, bo jednak mam tą wiedzę.